Powiem Wam o rzeczy, o której zapomina 99% amatorskich serwisantów oraz myślę, że z połowa może zapomnieć takich profesjonalnych. Mianowicie, jeżeli nie macie pojęcia, jak sprawdzić ten układ, to powiem Wam, jak go sprawdzić w podstawowy sposób, jeżeli macie takie przekaźniki otwarte jak ten, czyli gdzie widać styki. Ja nie podłączam od razu karty radiowej, dlatego że przekaźnik jest już na pewno zużyty, to on... I co mi się rzuciło w oczy? Przede wszystkim widzę, że... Witam wszystkich w kolejnym odcinku, w którym omówimy sobie naprawę płytki CAME ZBX74-78. Jest to model bardzo popularny, przeznaczony do napędów bram przesuwnych. Płyta jest świeżo wyjęta z pudełka, nic o niej jeszcze nie wiem, tutaj zasłoniłem tylko dane klienta, bo ma nalepkę. Już jedna rzecz mi się wyraźnie rzuciła w oczy oraz kolejna, że jest dosyć sporo tutaj owadów, mrówek, nie wiem, czy to będzie widać, o tutaj chyba będzie dobrze widać teraz. No i pajęczynki tutaj są, także na pewno jakaś tam usteria, która tu występuje, jeszcze nie wiem jaka, muszę to w ogóle sprawdzić. Na pewno być może jest związana z tymi owadami. Także idziemy do warsztatu, zobaczymy, jak się płytka zachowuje oraz opowiem Wam, co szczególnie rzuciło mi się w oczy od razu i zaraz to omówimy. Jesteśmy w warsztacie i co mi się rzuciło w oczy? Przede wszystkim widzę, że te bezpieczniki, widzicie, one są takie do końca włożone, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale siedzą no dobrze, nie? Natomiast ten pierwszy tutaj bezpiecznik, ten sieciowy główny, widzę, że zdecydowanie więcej wystaje niż te dwa. Więc sprawdzimy sobie go, czy dobrze siedzi i zawsze to sprawdzam na początku, nie? Czy mamy wszystkie bezpieczniki dobre, nieprzepalone. No bo to jest naprawdę, często zdarza się tak, że przychodzi jakiś tam serwisant, no i zaczyna wyciągać te bezpieczniki, nie wie, jak to zrobić, nie wie później, jak to włożyć z powrotem prawidłowo, no i w efekcie płyta zostaje umartwiona prostym sposobem. Dlatego jeszcze w dalszej części filmu pokażę Wam, jak ten bezpiecznik prawidłowo wyjąć i włożyć, a na razie sprawdzę sobie go, po czym podłączę płytę i pokażę, zobaczymy, co tu się właściwie z nią dzieje. Płytka po podłączeniu daje oznaki życia, co jest bardzo dobrą wiadomością dla właściciela. No mam na myśli tutaj migającą diodę LED. Więc zawsze pamiętajcie, zanim tą płytę włączycie do prądu, bezpieczniki i przede wszystkim ja nie podłączam od razu karty radiowej, dlatego że jeżeli ten stabilizator będzie uszkodzony, no to umartwiam na 90%, 99% nawet waszą kartę, czego nie chcecie, nie? Więc teraz tak, kolejną sprawą, no to musimy wyeliminować migotanie tej diody i podniesiemy sobie przełącznik 7, 8, 9, tu mamy podniesione, więc ja podniosę tylko siódemkę, nie, z tych przełączników.
I to spowoduje nam, że dioda przestanie nam migać, czyli wszystkie już urządzenia bezpieczeństwa będą wyłączone. I będziemy mogli zaprogramować pilota oraz uruchomić płytkę w ten sposób. Pilot zaprogramowany, karta włożona. No i zaczynamy. No i dobrze, tutaj silnik się uruchomił, koło się kręci, no i będę tego pokazywał, bo po co? Silnik zatrzymał się. No i w drugą stronę słychać było ewidentnie, że kliknęły przekaźniki, natomiast silnik nie pracuje. Co teraz zrobimy? Sprawdzimy sobie, ocenimy te przekaźniki, obejrzymy, jak one pracują. Może ja zbliżę to i ponaciskam pilota. O, i widzicie, teraz widziałem, że koło wykonało taki delikatny ruch. Czyli ten lewy przekaźnik, widzę, pracuje dobrze. O, a drugi przekaźnik, on robi tylko taki ruch nachylający. Czyli tak jakby się nachylił, ale nie może dotknąć ten środkowy styk, który jest przełączany. O, ten środkowy styk, on ma dotknąć do tego styku. Ale no widać, że ten przekaźnik, on jest prawdopodobnie sklejony. Zaraz sobie go wymienię. To bo no widzieliście, jak się zachowywał, nie? I zaraz wam powiem, dlaczego ten przekaźnik może być sklejony, bo nieraz jest tak, że one się sklejają z kilku powodów. Przede wszystkim pierwszy powód to jest eksploatacja. On po prostu no, może już zrobił swoje i więcej cykli nie zrobi, nie? Po prostu został zużyty, nie? Bo przekaźnik to jest element, który się zużywa. Kolejna sprawa, dlaczego on mógł się skleić, to uszkodzony silnik. A jeszcze kolejna to zwarte elementy, które odpowiadają za sterowanie jego pracą, czyli ten przede wszystkim triak i ten układ z optotriakiem. Tutaj mamy moc 30-20, mam nadzieję, że to dobrze widać. A więc przystępujemy do wymiany przekaźnika, później ja sobie sprawdzę jeszcze wszystkie pozostałe elementy oraz omówię, jak ja to sprawdzam.
W tym miejscu widać takie odbarwienie, tak samo jak i tutaj, widzicie, nad tym stykiem pracującym. I gdy przekaźnik jest już na pewno zużyty, to on tutaj ten nalot ma bardzo konkretny. Taki jest, prawie nie widać tego styku z góry, zaraz zobaczycie widok z góry. A tutaj zdecydowanie widzicie, ten nalot jest dużo mniejszy, czyli ten przekaźnik przepracował sporo mniej niż tamten. Dobra, teraz widok z góry.
I teraz z góry to widać zdecydowanie lepiej. Widzicie, jeden przekaźnik jest praktycznie przezroczysty z góry, nie? Ten styk jest no bardzo... Kurczę, nie mogę, nie wiem, czy złapię ostrość. O, złapię, dobra. I teraz widzicie, tutaj ten styk jest bardzo ładny, z góry ładnie wszystko widać. A tutaj on jest taki, ma taki na górze taki nalot, takiego kurzu jakby. No i jak takie coś widzicie, to ten przekaźnik no na 100% jest do wymiany. Tak samo jak tutaj, jak ten, nie?
Przed wymianą przekaźnika powiem Wam o rzeczy, o której zapomina 99% amatorskich serwisantów oraz myślę, że z połowa może zapomnieć takich profesjonalnych. Mianowicie, jak cokolwiek chcecie robić na tej płycie, to koniecznie musicie pamiętać, żeby rozładować ten kondensator oraz ten kondensator, gdyż na nich po podłączeniu napięcia sieciowego wciąż jest około, nie wiem, 20 paru voltów, więc jeżeli tego nie zrobicie, myślę, że możecie być pewni, że wasza płyta zostanie umartwiona. Przekaźnik wymieniony, więc sprawdzamy, jak się będzie zachowywać płytka. Silnik w tą stronę co kręcił, to kręci. O, i działa nam w drugą stronę. I znakomicie. Teraz zobaczymy, jak się zachowują przekaźniki. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Tu się załącza, stop. No i drugi widać, jak teraz zupełnie inaczej chodzi jak tamten. W międzyczasie sprawdzałem ten cały układ z triakami, optotriakami, tu jest wszystko dobrze, ale nawet jeżeli nie macie pojęcia, jak sprawdzić ten układ, to powiem Wam, jak go sprawdzić w podstawowy sposób, jeżeli macie takie przekaźniki otwarte jak ten, czyli gdzie widać styki. Tu zgasiłem specjalnie światło, nawet wyłączę może flesza. I teraz tak, jeżeli mielibyście ten układ uszkodzony, czyli ten optotriak i triak, albo przynajmniej triak najczęściej, to w momencie, gdy przełączają się przekaźniki, tutaj na tym styku widzielibyście taką wyraźną iskrę. Taki błysk to by był, taki no naprawdę teraz tego nie widać, bo wszystko jest dobrze, nie? Ale na pewno nie umknęłoby to waszym oczom.
Podczas kręcenia materiału nie zauważyłem, że przekaźniki błyskają. Widzę to dopiero teraz podczas montażu, dlatego wrzucam ten fragment jeszcze raz, gdzie wyraźnie to widać. Powodem błyskania był uszkodzony optotriak, przez co uszkodził się przekaźnik.
O, tutaj było widać przed chwilą takie małe, delikatne zaiskrzenie, ale to jest w porządku. To, o którym ja mówię, to ono było zdecydowanie bardziej spektakularne. Teraz, tak jak obiecałem, wytłumaczę Wam, jak wymienić nie przekaźnik, tylko ten gniazdo bezpiecznika, więc bierzecie i naciskacie tutaj na główkę. Niepotrzebny Wam żaden śrubokręt ani nic. Nie wiem, mam nadzieję, że to jakoś będzie widać. O, może teraz, o tak. Naciskacie i po prostu przekręcacie to. I to Wam, zobaczcie, wychodzi to normalnie bez żadnego problemu. Wkładacie to z powrotem, naciskacie i przekręcacie w lewo i siedzi. Nie trzeba nic tutaj, żadnych śrubokrętów, ani żadnych cudów, żeby to wyjąć.
Także to by było w tym momencie na tyle. Jeszcze Wam opowiem, co zobaczycie w następnym odcinku. W następnym odcinku skupimy się przede wszystkim, jak wymienić ten element, czyli przekaźniki w tych płytach bramowych. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam do zasubskrybowania kanału oraz danie łapki w górę, jeżeli film Wam się spodobał. Dziękuję.